Halo, halo, siemano, to znowu ja, dziś jest nadal 19 lipca 2020 roku, jest godzina 20:40, kontynuujemy sobie granie w Assassin's Creed Origin. Trochę przerwy zrobiłem, <clears throat> bo poszedłem kawę sobie zrobić. Bo poprzednia, jak mówiłem, jebała kurwa cebulą. Ktoś przyrządził na robieniu kawy i cebulą jebało. Spierdalaj, no. Wymienię sobie na zwykłe. Idziemy do znaku zapytania. Mam ochotę trochę pozwiedzać. Później oddamy questa. Pozwiedzać, pobiegać, popatrzeć, coś tam może spolujemy. <clears throat> Co tam u was? Trochę się uspokoiłem. Nie wiem, jakoś tak triggered byłem, ale mam nadzieję, że ta nie będzie jebała cebulą, bo to ja nie wiem, to już mi się po prostu w głowie popierdoliło, ja wtedy czuję. Kurwa, co to za strzały? Ty, z czego te strzały są? Kurwa, z bełt, z tego, no, z trebuszy, nie z trebuszy. Z balist? Zakładam, że to będzie coś fabularne, bo to wszystko trupy tu leżą i to nie jest oznaczone jako jakaś lokacja. Więc pewnie jacyś rebelianci albo ci kultyści tutaj mają coś do czynienia. Dobra. Ty, a to mi śmierdzi. No pewnie. <clears throat> Patrzcie tam. To się miejsce nazywa Termopile. Czy jestem po stronie, gdzie ja sobie mogę Termopile zwiedzić? No tutaj 19 poziom, ja w sumie mogę sobie tu zwiedzić. Nie, dobra, wiecie co. Cofam się. Ty, aha! Ja czaję, bo to tutaj jest wojna. Czy ja brałem udział w wojnie, która, wiecie, w sensie nie na terenie, w którym ja byłem. Okej, dobra, spoko, teraz wszystko jasne. Właściwie, że wojna tam, no dobra, mówię wojna to wojna, nie? To idę sobie pomóc, znaczy idę sobie powalczyć. Ale jakoś tak ciężej mi chodziło tych zabić. No i ogólnie tak, ale dało radę. Tak, ogólnie te wojny to tak nie wyglądały. Te bitwy co to są typowe bitwy, kurwa, hollywoodzkie. Ja rozumiem, dlaczego taka bitwa jest, ale no to z bitwą to nie ma zbytnio wspólnego nic. Prawdziwą. No wiecie, to za mało jest terenu i ogólnie tak musieli to jakoś rozwiązać i rozwiązali tak, no trudno. Nie ma co się dopatrywać realizmu w tych grach, nie? A tyle, no co czy realizmu, wiecie, pod względem jakichś historycznych prawd, czy jakichś taktyk, czy coś. Jak to wszystko wyglądało.
They'll be watching for me. I need to be careful.
Dlatego wiecie. O, dzik, mógłbym wypuścić dzika i napierdoliłby ich. To jest kurwa. Gość w ogóle się nawet nie ten.
At least it will be quick for you. You just made your last mistake.
Cio! Kurwa. Gość w krasnoludzkim, w czapeczce krasnala jest. Kto mnie strzela? A tu jest typek. O, nawet mają tu przejście jakieś. Is. Łeb mu uciąłem? No i pyk. Ciężki ateński napierśnik. No wygląda na taki właśnie wygrawerowany. Spartanie to chyba tak średnio się interesowali wyglądem tego wszystkiego. Wiadomo, tam im bardziej ktoś miał doświadczenie, tak, im więcej przeżył, im więcej to sobie tam ozdabiał później, nie? Ale tak normalnie to chyba ich tak średnio obchodziło. No ale takie czasy były. Tak samo jak ten. Jak strzelam teraz z tego łuku i patrzę, jak to wygląda. Sobie przypomniałem, że ostatnie ofiary z ludzi były robione za pomocą łuku, w sensie składane za pomocą łuku. Chyba Indianie to robili. Jestem prawie pewien. Znaczy, może są jakieś nowe dane, których nie znam, ale mówię odnośnie danych, które znam. Pamiętam, że było mówione, nie pamiętam gdzie, na pewno nie w szkole, na jakimś innym, i nie w telewizji raczej. No, chociaż może na Discovery, jak ja byłem jeszcze, wiecie, gdzieś może w podstawówce, gimnazjum, raczej podstawówka, to tam wtedy, kiedy jeszcze tego nie robili teorii spiskowych, nie? Tylko robili normalne, wiecie, tam wojenne i tak dalej. Czy jakieś tam po prostu. I pamiętam, że było mówione, że Indianie robili, strzelali w serce z łuku. Patrzcie, mają dinozaura na tym. Na ścianie.
Kości z tego, jakieś trąbki z tego porobili. Proszę, proszę. Ze zwierzęcenie level 100. Czy coś tu jeszcze jest? Spalę wam tą kurwa kość. Nie ma. Dla potomnych nie będzie. Kawa jest gorąca, więc nie będę jej pił, ale mam nadzieję, że nie jebie cebulą, jak już mówiłem. Bo wtedy kurwa nie wiem, co zrobię. Bo to wtedy będzie oznaczał, że czajnik coś jest zjebany, ale jak czajnik? No to jest niemożliwe. Zakładam, próbowałem wypić kawę, tą co zaparzyłem i tak w sumie nie jebało, ale pewien nie jestem, wiecie? Cebulą. Czemu akurat kurwa cebula, nie? Czemu akurat takie coś, jakieś warzywo mogło być, nie wiem, ziemniakiem kurwa jebać albo marchewką, ale cebula albo czosnek. Są dwie takie, które są najgorsze, ty. Czosnkiem ci jebie kurwa cebula. Pamiętam woda kiedyś jebała czosnkiem, ale była dobra. W sensie ogólnie jebała czosnkiem, ale no wiecie, jak woda tak nie wchodzi zazwyczaj. No to powiem wam, że ten czosnek to jakiś tak zabił ten smak. Woda czosnkowa. I nie to, że my tam, nie wiem, wjebaliśmy czosnek czy coś, tylko po prostu odkręcona była z kumplem i połówka i zaczęliśmy pić i <clears throat> jebała czosnkiem. Taki nawet nie smak, tylko posmak był. Taki jak się wydychało powietrze, tak wypuszczało powietrze, to wtedy było czuć, że kurwa jebie jakimś czosnkiem, ale nie było aż tak źle. Powiem wam, że to była jedna z łagodniejszych wód, jakie piłem. Na serio. A zazwyczaj wiecie, jakieś żubrówy czy coś, to takie, to był chyba krupnik albo żubrówka. Chyba żubrówka, wiecie, wydaje mi się, że żubrówka to była. Krupnik zawsze kurwa tak samo. Jest taka woda, że wiecie. Już długo nie piłem wody i się w sumie cieszę. Jakoś nie wiem. Nie czuję, żeby woda to było, że pijesz wodę to... O, hordy bandytów. Okej, i tutaj... Aha, bo to te hordy bandytów to teraz zrobiłem, dobra. No bo chyba twórcy wiedzieli, że dopiero tutaj skończę tą misję, więc... Okej. Skoczę tu, tu. Chyba zajdę do tego, zajdę sobie zrobić szybką podróż. A później, jak już szybką podróż zrobię, to cofnę się, oddam questa. Tego, tamtego, koszerki jeszcze i... Popatrzymy, co będziemy robić. Kurwa, jedni, drugi ścigają mnie, no przecież... Ze zwierzęcenia. O kurwa, ty.
Mogę jeszcze szybko? Tak, tutaj dałem sobie pancerz większy. A pamiętam, że na nich właśnie dobre te są. Włócznia. Na akurat na te zwierzęta. Wydaje mi się, że tu wejdę, jak stąd wyjdę, to dopiero wtedy wyjdzie alfa. Czemu coś tak czuję? Mniam. Rybki sobie przy... O kurwa, to jakie wielkie ryby, nie? O kurwa, mówiłem? O kurwa. Nie, dziwne to strzelanie. O kurwa, ale mnie z klapek wywalił. Ale mi zmień tą. Gin ty tam dziadu. Jaka postawa ty, jakby z chińskiego tego był. Klasztoru, o. Kopa mógłbym zadać. O kurde, nawet dostał tym kopem. Kurwa. Dobra, ja kojarzę, że coś z niedźwiedziami, jakiś quest był. Nie pamiętam dokładnie jaki, ale jakiś. Dobra, chyba tutaj możemy jeszcze skoczyć, nie? Jakiś quest, ale taki pierdolkowaty właśnie, jakiś tam, żeby coś przynieść z niedźwiedzi. W stylu, kurwa, i zapoluj, utnij uszy i...
I będzie. Kirze, Fokidzie. Kaira może się pewnie nazywa. Może się pewnie nazywa, no. Polska język. Zmienię sobie na miecz. Z powrotem, bo miecze to jednak... Miecz to jednak jest jakby broń. No i kozacko wygląda, taki kukri bardziej. O proszę, Ateńczycy. Ale widzicie, nie jest zrobione jako ich obóz ateński, tylko taki bardziej... Chociaż w sumie jest pokazany, że obóz, no ale... Dobra, ten element trzeba wyeliminować. Teraz myślę. Myślę, myślę, myślę. Teraz przeszukać coś. W oko dostał jebany. O, zginął, dobra. Man down. Tu, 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 tu. Kurwa, ja nie wiem, ty, co to ma być? Mam 21 poziom. Jak te strzały nie zabijają ich? Wkurwa mnie to. Pod to jak ja mam być tu cicho? Mam kurwa wchodzić? Wszędzie? Ty, ale chujowo mają zrobione tam. Lipę mają odjebaną to obóz taki. Palikami to już nie mogli lepiej zrobić? Siedzą sobie dniami na dupach i nic nie robią, ty. Ale bym ich tu poustawiał. Zapierdalać po drewno. Ej, ja! Przytrzymałem F, żeby go zajebać. Tego kurwa to zajebał. Ole w jaja dostał. <laughs> Sukienkę mu podbiło, ty. Chciałem właśnie sprawdzić tego naszego kapitanka, co tu w łeb dostał. Ajahi. Ajaha. Ajaho. Ajaha. Play se play, pani nuna nuna nej. Nuna nuna nej. Oni dostałem jakiś taki większy damage, ale ja nie wiem, czemu mi tego nie zaznacza. To już ja nie rozumiem, co w tej grze chodzi. Nuna nuna nej, nuna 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 nej. Ta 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 ta. To chyba jedyna piosenka, która wyszła jako tam jakkolwiek popularna tego, to Iwan i Delfin, tak? Czy coś? Oni gdzieś tam kurwa z Albanii w Polsce siedzą.
I hope this oracle gives better news than the one in Sparta.
Okej, aha, no tak. <clears throat> Bo tutaj jest ten, o, patrzcie, nawet jest jakiś koleżka.
Wpierdoli się w ludzika, ty. Gdzie on tam jest? A, tu łazi. Taki o. Taki o. Dobra, tu wbiłem, żeby w sumie tylko ten. Żeby tylko sobie zrobić, no, synchronizację. Ale w sumie mogę gościa jebnąć. Ktoś mnie wołał w ogóle. W kurwę tam gościa. Gość jak zbagował tamty. No i siema, nie ma. O kurde, ale go zrobiłem, ty. Połamałem typa. Tak o sobie go zabiłem, słuchajcie. Dla przyjemności. Wow. Złotem. Nie za ładniej, nie za fajniej tutaj? Mactrack, kurwa, napis jest. Nie wiem, co to znaczy. Nie ma to w ogóle sensu, to ktoś tak po prostu wrzucił. Bo się rymuje, kurwa. Los żebraka, super. Dobra, to ja sobie później zrobię. Na żylety. Dobra. Ty, prześcignąłem gościa <laughs> z tego, z którym mam walczyć na tym, na arenie. Nie to chciałem.
Tych wszystkich mam. Chcę zobaczyć, kto ma tutaj jakąś legendarną broń, ty. To jest ten gość, co ma wilka chyba, że tam jakieś coś. Ten miecz może być fajny. Szukam zbroi konkretniej. Szukam zbroi, która jest dopasowana do mojej. Widzę, że tak lipnie na razie wygląda to. Okej. O i ten ma tą pałę legendarną, no. Dobra. Tak, tu. Gdzie jest ten quest od tej? O, tu jest, dobra. To chodźmy na razie tutaj, oddać innego questa. Dostaniemy ten Ori coś tam. Jestem ciekaw, czy wygląd naszej załogi da się w jakiś inny sposób niż tylko u niego kupić. Czy zdobyć jakoś inaczej, nie? Ja wiem, że że na pewno od tego gościa się da kupić jakiś tam wygląd, ale na przykład da się ateński, spartański, nie wiem, może tam jakiś asasyński, nie wiem. Zresztą łatwo zobaczyć. Kródem są. Macie spartański. Elite Spartans, o. Sioński. Followers of... O kurwa, da się nawet kobiety zabrać. O! Serio? Ubisoft Store? A jak to wygląda Ubisoft Store? Czy to tutaj jest? Czy to chodzi o ten Ubisoft Store? O, mam 200, mogę sobie coś kupić. Serio? Mityczny mogę sobie kupić? Zębacze. Kurwa, tych co... O, meduzy sobie mogę kupić. Przewoźnicy. Graba, elitarni Ateńczycy z... O. Medżajowie, asasyni. <laughs> Serio mogę tych? Asasynki. Pokaż mi to.
Tak. O, jest. A ja, bajek, widoczny, niewidoczny. Blokuje zadanie, no pewnie, że zadanie niewidoczny władca chce. Tego nie chcę. Projekt statku fenicyjski, Medżajowie. Nie chcę motyw Medżaja, terański nie chcę, miecz mekańska, Orlikopis. Tajemniczy miecz, katana taka trochę. <clears throat> Z tego co widzę. Nie chcę, funkit nie chcę. To nie chcę, to nie chcę. Asasyni, asasynki. Trochę tak dziwne, ale dobra. Jak za darmo to biorę, nie? Zobaczmy ten mieczyk. I ten też w sumie. Dobra. Pakiety. Ale to drogie dodatki. No to ja dodatki te mam. Tego można sobie kupić. <clears throat> O, jakieś konie roboty. O kurwa ty. Księżniczka. Pegas ty. Pegas mi zdębiał. Dobra, jebać to. Odblokowałem, zakładam, że i tak teraz to sobie tego nie zrobię. A może ty? Ty są. Kobiety chcemy? Zobaczymy, jak będą śpiewały? Eevee. Chuj złoty ty. Niech sobie będzie, ale to tak.
Ekwipunek? A, niebieskie to gówno. Pokaż mi ten mieczyk. Kurwa, wygląda jak gówno ty, a ten też. Ja pierdolę, nie ma tak rzucać we mnie gównem, ej.
Άπατον θάλασσαν αντλείς.
A pato ton falos ton tym pe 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 pe. Tak pierdolą czy poczy cały czas, dobra.
You're back. Have you killed them?
I took care of them. Every last one.
You're truly skilled, Misthios. Here, for you.
I always finish what I've started.
Mówiłem? Mówiłem, że to są generyczne misje, one się same robią. Zabiłem wszystkie.
Who would have imagined the war would reach Lalalia?
Zabiłem... Lalia. Zabiłem je wszystkie. Zabiłem ich wszystkich. No to przecież co to ma być za powiedzenie? Zabił to wszystkie kurwa kozły? Przecież pierdolenie takie. Dawaj to. Mięcho kurwa. O ty dziadu.
You asked for it.
O, umarła. Głupia cipa, haha. Nie umie trafić tak jak ja.
Come on, put in some effort. I'm going to enjoy taking you out.
Dobra.
Just got to move faster.
Nie.
It's right there. You have the coins for Charon.
Right there. Podpaliłem strzałę od jej strzały i... Hagnę. No to cześć Hagnę. Było miło. Dostałem 500 drachm, ale kurwa kosztowności.
No i pyk, pięknie. O, ktoś tam kolejny jest. Jakiś leszcz? O. Koleżko, ile masz? Który masz poziom? Nie widzę, nie mogę. Który poziom? 33, to nie. To nie chcemy. 33, ja mam 21, to 10 leveli dałbym radę, ale długo by to zajęło. Chociaż w sumie i tak zaraz ten, i tak zaraz koniec odcinka, to mogę to zrobić. Spróbować zrobić. Ty. Let's do this. To są chyba wybuchające, jeszcze gwiżdżące, czy coś takiego. Ta. Dobra, spróbuję to zrobić. W plecy go wjebie, od razu mu tarczę zabiję, zabiorę. Pano to. Widzicie, tarczą od razu poszła. Albo jej. Ja zakładam, że on mnie raz walnie, to jest po mnie, nie? Ogólnie. No, tak jak mówię. Czekajcie, z kim ja w ogóle walczę? Z tym. Dobrze. Nie te strzały. Ale trochę jak w Shadow of Mordor to jest zrobione. O kurwa. <laughs> Jebnął mi bombą i koniec, ty. Dobra, gdzie ja mam? Pewnie po walce z tymi. Pewnie gdzieś tu będzie, także z następnego siemano.